Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Jak już widzieliście, auto jest zabezpieczone CanLockiem. W tym, czy w tej części chciałem pokazać Wam, w jaki sposób działa sama obsługa na tego urządzenia. Wejdźmy sobie do auta. I teraz tak, spróbujmy sobie go uruchomić. Noga na hamulec, klikamy start. Wszystko się tutaj uruchamia. Natomiast widzieliście, z ready przeskoczyło na off. Wrzucam P, D i nie mogę, nie mogę odjechać. Żeby, żeby odjechać, muszę wpisać kod PIN plus minus, w tym wypadku teraz sobie ustawiliśmy i klikamy sobie start. Mamy teraz off, klikamy start, pojawia się nam ikonka ready, dajemy drive i auto już rzeczywiście nam rusza. Także w taki sposób wygląda obsługa tego CanLocka. Jeżeli mielibyśmy przy sobie brelok, automatycznie doszłoby do tej autoryzacji. W drugiej części wideo Wam to pokażę. Natomiast w jaki sposób działa ten CanLock, jeżeli chodzi o zablokowanie tego samochodu, w jaki sposób się to robi. Wyłączmy sobie silnik, otwieramy drzwi i podwójne mrugnięcie tych świateł długich oznacza, że auto jest już zablokowane. I żeby ponownie nim odjechać, musimy się zautoryzować. Także w taki sposób to wygląda. I już przechodzimy do drugiej części wideo. Jesteśmy już na zewnątrz pojazdu. Brelok mam przy sobie, klucze są w środku. Um, I teraz tak, jeżeli zbliżamy się do samochodu, automatycznie dochodzi do autoryzacji CanLocka. Z racji, że mamy w zasięgu brelok. Teraz jak wygląda odblokowanie? Noga na hamulec, klikamy sobie start i spójrzcie na ikonkę świateł długich. Od razu mrugnęło, informując, i mamy oczywiście stan ready i możemy odjechać. Także w taki sposób wygląda zabezpieczenie CanLock. Jeżeli jesteś zainteresowany zakupem, śmiało do nas zadzwoń, na pewno Tobie pomożemy. Cześć!
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.